Chyba wszystko jest gotowe. Możemy zaczynać nowy program na kanale Mariola i Pączek. Ewelina Lisowska włączyła niskie ceny. Ni to zielone, ni to żółte, ni to przezroczyste. Zobaczcie jeszcze niedawno, jak wyglądały. Proszę, o zobaczcie. O jest. Pe- pączek w pełnej okazałości. Budziłeś się o siódmej trzydzieści, jadłeś śniadanie, włączałeś radio i co słyszałeś? Codzienne zażywanie Erektonu pozwala na zaspokojenie dwóch kobiet jednocześnie. Jesz te płatki z mlekiem i tak... Okej. dwadzieścia sekund później. Gdy grzybica pochwy zaatakuje twoje narządy, chwyć po maść. Mm. Uszkodzenie jest brakiem stabilizacji stopy w bucie spowodowanej noszeniem butów bez prawidłowego zasznurowania. Stan sznurowadeł daje podstawę do prezentowanego wniosku. Wadę technologiczną wykluczam. Brak podstaw do uznania zasadności reklamacji. I czterysta złotych poszło. W Radomiu u nas w centrum dwadzieścia dwadzieścia pięć złotych to jest maks. A pan chce czterdzieści złotych? On wtedy mi na to magiczny swój tekst powiedział. Wie pan, ile te maszyny mnie kosztowały? Muszę spłacać kredyty, no samo się nie spłaci. Panie, ale niech pan zobaczy, jaka jakość. Chciałeś być miły, nikt nie chce tego słuchać, człowieku. Ty nawet nie wiesz, co ludzie teraz z walentynki robią. Teraz z walentynki idzie się na pięćdziesiąt twarzy Greya do kina. To jest najlepsza randka, rozumiesz to? Rozumiesz? O tym się powinno mówić, powinien zrobić recenzję tego. Nie, na studniówce będzie symboliczny alkohol. Wchodzisz na salę, tam ci się bawią nauczyciele, a tam jest młyn. Te Gandalf do niego dzwoni i mówi, gdzie jest pierścień? Zgubiłem na siłce. To zrób wszystko, żeby go znaleźć. Tak, tak, już wysyłam posiłki. Nie wiem, czy też tak macie, ale ja mam strach przed spaniem w autobusach, w pociągach. I mam taki strach, ponieważ pewnego razu, gdy przysnąłem sobie w pociągu, obudził mnie własny chrap. To było takie żenująco, wstydliwo, obrzydliwe. Radom, tutaj dzieje się dużo dziwnych rzeczy. Możesz tu spotkać słabców, no i dzieci. Umówili się tam na fontannach, byli głodni, więc poszli na kebaba. Pamiętam momenty, kiedy nie szedłem do szkoły, tylko grałem na Pegasusie. Za to potem miałem duży przypał, ale było warto polatać w prawą stronę Mario, pobić się w żółwie ninja, było warto w cirkus grać. Wszystkim facetom powiem, żeby było jasno, to jest sukienka. To nie jest spódnica, a to jest sukienka, tak? Pamiętacie różnicę, tak? Sukienka jest też tu, a spódnica jest tylko tam. Czy tam na odwrót, nie? I chciałbym się spytać, czy ostatnio jakaś piosenka cię męczyła?
Słyszałeś może taki mm, tytuł Wymarzona. Bardzo disco-polowy zespół, mm, bardzo taki rytmiczny, wiesz, bardziej e, disco.
Dlatego kocham ją mocno.
Stary, współczuję.
Wchowanego.
Czy w jakiegoś tam berka w podchody, o pamiętam, że my się w podchody bawiliśmy też.
No.
No, a takie wiesz, dla, dla dziewczyn na podwórku to jakaś tam skakanka, na trzepaku coś tam się wiesz, <laughs> wyginało.
To jest Ruda tańczy jak szalona, czy nie?
Nie, ty jesteś ruda, a szalona ruda, a na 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 i tak dalej.
Oh yeah! Donat? Utopimy dziś marzannę. No choć zrobimy to. Już przecież ciepło jest, zima kończy się, trzeba uczcić to. Zamknij już tą japę! Kiełeczki, które możecie kupić sobie w każdym sklepie, te akurat kupiłem w Biedronce, na patelni, bez tłuszczu. Podsmażamy sobie je leciutko i wtedy są przepyszne. To jest osiemdziesiąty siódmy odcinek Pączka. To jest liczba interesujących faktów podanych w tym odcinku. Zero! sto osiemdziesiąt sześć! Tyle mam wzrostu. osiemdziesiąt osiem. Tyle ważę. dwa plus cztery równa się sześć. I cztery plus dwa też równa się sześć. Wow! To jest matematyka wspólnego życia.
Pączek, co tam robisz?
I...
Znowu nagrywasz te filmy od tego YouTube'a? Zająłbyś się czym innym.
A...
Na przykład umyłbyś naczynia?
Co?
Wyrzuciłbyś śmieci? Zrobił zakupy?
Dobrze.
Ostatnio czytałem, że dawno, dawno temu był taki krokodyl, który miał strasznie długie łapy, więc jak wychodził z wody, to skubaniec galopował.
Forfiter. A idź tam, panie, tam. Z gołymi dupami teraz wychodzą wszędzie. Tu, tu tutaj obciśnięte ma. Innym razem, wiesz, jakiś Czesiek do mnie zadzwonił, nie? I mówi tak. Weź mi tam, skłóć mi tam ten. A ja mówię, słuchaj, jak będę, to na pewno będę. A jak mnie nie będzie, to na pewno mnie nie będzie. No proste, proste. Nie, co, co to jeszcze więcej dyskusji trzeba. Rano o godzinie jedenastej. Radio S K. Mm, tak. Hity na czasie. I co leciało w hitach na czasie? Leciało niezapomniane, klasyczne Explosion. Ja nic nie widzę. Język do dołu, proszę. Pani Grażynko, proszę pisać. Tutaj siódemka. Tak, na dole jest do robienia. No i usuwanie kamienia. A jakiej pasty używamy? Colgate? I wszystko jasne. Tylko nasza pasta, my ją importujemy z Chin, tak? Bez fluoru. Gołąb potrzebuje pięciu tygodni od wyklucia, żeby zacząć latać. Więc po pięciu tygodniach sobie pomyślałem, koledzy, wyjazd z mojego balkonu, powinniście już latać. I kurczę, wbijam się na ten balkon, patrzę, duże chłopy już urosły. I mówię do nich, wypad! A one nic. Nie słuchają. To się już naprawdę wkurzyłem, wziąłem tego kija, pałkuję jak w Wormsach tym palcem.
Wyjazd. I co się wtedy stało? Skubaniec się na mnie rzucił! Uciekałem w popłochu do mieszkania z własnego balkonu przed gołębiem. Czy to jest normalne, powiedzcie mi?
Taki mi się udał cudak taki. Versace! Do nogi! Do nogi! No, chodź tu, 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 chodź tu! Taki mały mi się udał. To... Zostaw!
Kochanie, a może byśmy sobie tak mebelki ogrodowe kupili? Zobacz, tutaj jest jaki ładny stół.
Wiesz co? Najpierw byś wykarczował te wszystkie chwasty, dzieciaki całe nogi w pokrzywach, to... Co tam dostaliście, chłopaki? Ja dostałem iPoda.
Ja dostałem lapka nowego Lenovo.
Ja dostałem P S cztery. A ty, Jasiu, co dostałeś? Ja? Ja dostałem rower górski.
Komunia.
A ty, Grażynko, co taka smutna jesteś? Ty co dostałaś? Mm. Na komunię. No bez przesady.
I zaczął, wiesz, go tam kopać, bić. Ja mówię, ej, spokój, spokój, Seba. Pamiętaj, wiesz, banan też człowiek, nie? Zabrałem mu tylko iPhone'a i zostawiłem spokojnie, nie? Nie będzie się, nie będę się fisiował, nie?
Taki dzieciak, mały Rafałek, taki zestresowany, wiesz o co chodzi? Nie wie, czy tu może wejść na drabinkę, czy nie, czy od razu matka go tam...
Gdzie tam wchodzisz, tam...
Jak ogórek, zielony ma garniturek, czapkę i sandały, zielony, zielony jest cały.
Ale niestety okazuje się, że nie mam racji i nie mam arystokratycznych korzeni. Jakie ja mam nazwisko? Pikalski, co to w ogóle jest? Od czego to jest? Od Pikachu? Od Pikadora hiszpańskiego? Czy może od Pikawy?
To może być prawda, bo jak się zdenerwuję, to mi napieprza.
Zbadałem temat. I co się okazuje? Pikać to po staropolsku sikać. Sikalski. Jednakże to wszystko nie będzie dzisiaj nam potrzebne. Kto by się chciał męczyć i kto w ogóle ma czas i zdolności do tego, żeby takie rzeczy robić. Proszę bardzo, będziemy robić wifona, złocistego kurczaka. Pytanie się może tobie pojawić, mój drogi widzu, czemu śmierdzisz, jak się pocisz? Ano dlatego, po pierwsze, że pewnie się nie myjesz, pewnie t-shirtów nie zmieniasz i też ci się wszystko lepi do, do ciała, po prostu przykleja się wieczorem, jak chcesz zdjąć, to nie możesz i potem idziesz spać w tym brudnym, po prostu cała pościel, rano wstajesz, aj, idź pan.
Przepraszam panią bardzo, ja bym chciał zamówić podwójne espresso, można? A dla żony poproszę y, mojito, y, y, macchiato, macchiato.
Ile jest jeszcze rzeczy, które stanowią zagrożenie dla człowieka, dla naszego życia i zdrowia, o których jeszcze nie wiemy, o których jeszcze internet nam nie powiedział. Uuu, widzę, że też się boicie, powiało grozą. Dawaj jakiś pomysł, no. Na fontanny pójdę i nagram, jak to wygląda teraz.
Pomnik Kaczyńskiego pokażę.
Wyłącz to już! Wyłącz to! Dlaczego mówisz o wczorajszej zupie?
Czy była za słona?
Zawsze gdy wstaję rano, idę do łazienki i przeglądam się w lustrze i widzę swoją parszywą gębę i patrzę się na mój niezwykły zarost. Gdy tak patrzę się na niego, to sobie uświadamiam, że to jest dopiero przypał. Godzinę później otwieram lodówkę po raz drugi, bez refleksji, z nadzieją, że coś tam jednak jest. O, ten kalafior. Trochę sobie urwę, trochę sobie wezmę. Pochrupię sobie.